Tak, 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 tak.
A tobie? Co się śniło?
Że dzwoni twoja matka.
Na wszelki wypadek używaj dwóch jednocześnie. Twoja kochająca matka.
No. Ślicznotko ty moja!
Wy to się musicie pukać chyba z dziesięć razy dziennie.
Bardzo mnie to cieszy. Poczęłam cię z miłości. Co z tego, że nie jestem całkiem pewna z kim? Lata sześćdziesiąte to była cudowna, szalona, niekończąca się jazda. Jazda bez trzymanki. <laughs> Ciesz się, że nie szczekasz. Chyba pani już dawno nie szczytowała.
Drogi panie!
Ty ćpunko, ty!
Proszę was!
Egoistyczna, kapitalistyczna hieno!
O, widzę, że się nieźle bawicie.
Dziś jest niedziela. No przyszłam zaprosić was do zoo. No i patrz, ledwo tu wchodzę, zaraz natykam się na hienę.
Co za okropny sen.
Ale to jest chyba jeszcze gorsze.
Długo byliście razem?
Siedem lat.
No, to wszystko jasne. Jeśli z panią wytrzymał siedem lat, to z pewnością teraz jest tam, na górze. Też jestem dyskretna.
Nie, nie jesteś. Zawsze patrzysz na nich, kiedy to robią.
A co? Mam patrzeć na ciebie? Zostawili meble.
I nas.
Nie oni. On.